To jest twój mózg na co dzień. Racjonalny, zdolny do podejmowania niczym niezmąconych decyzji. Natomiast co się dzieje w momencie, kiedy się zakochujemy? Mózg zaczyna spowijać różowa mgiełka. Przestajemy być już w pełni racjonalni, zaczynamy patrzeć na świat przez różowe okulary, a zwłaszcza na tą osobę, w której jesteśmy zakochani. Wszystko jest takie słodkie i landrynkowe. Co się dzieje natomiast w momencie, kiedy do zakochania dołączymy zbliżenie intymne? Mózg wybucha. Zaczyna z nim działać po prostu taki koktajl hormonalny, taka piana się wydziela, że jeżeli chodzi o racjonalne myślenie w tym momencie, jesteśmy do niego kompletnie niezdolni. A nawet kiedy to zbliżenie intymne się kończy, to i tak ten mózg zostaje nam w takim stanie takiego spienienia, takiego braku racjonalności. To jest wspaniałe, jeżeli dzieje się już po ślubie. Mówi się o tym jako o miodowym miesiącu. Natomiast zastanów się, czy chcesz to przeżywać jako nastolatek z osobą, co do której nie jesteś pewien, czy chcesz spędzić resztę życia. Z osobą, której tak naprawdę nie znasz i którą byłoby dobrze wpierw poznać, zanim zdecydujecie się na jakąkolwiek większą bliskość.